Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, inna sceneria, bo jestem u mamy w pokoju. Dzisiaj zapraszam Was na e, odcinek, którego już miało nie być, bo nagrałam tylko raz, a potem postanowiłam, że jeszcze, tylko raz, jeszcze nowy nagram, drugą część, e, czyli co chcę zużyć do końca roku, mm, bo po prostu mam tych produktów troszeczkę do zużycia, a niektóre są praktycznie jeszcze całe, a są otwarte już na przykład powiedzmy pół roku. No i wypadałoby je zużyć. Troszkę powiem Wam coś na ich temat i tak dalej, więc tak. E, to zaczniemy może po kolei, nie będę jakoś tam konkretnie. Słuchajcie, to mleczko, ono już datę, nie wiem, czy kurczę, tutaj to jest prześwietlone, czy mi się wydaje. Um, takie mleczko mam z Body Boom. E, bardzo fajne mleczko i go tutaj nie jest dużo. E, nie wiem, czy to na pewno tego nie będzie widać, ale jest go naprawdę na dnie bardzo znikoma ilość. Używałam go praktycznie jeden czas, praktycznie co drugi, nawet dzień w dzień i tak dalej. No i zaprzestałam go używać. Nie wiem czemu. A ja nie wiem czemu ja go w ogóle przestałam używać. Mimo tego, że ten produkt jest rewelacyjny, data była tutaj do lutego dwudziestego trzeciego, a po otwarciu sześć miesięcy. Ja go otworzyłam jakoś w marcu, więc powinnam go już zużyć. Nie wiem. <laughs> No. Kolejny balsam, który otworzyłam jakiś czas temu, na razie tylko go powąchałam. Jest to właściwie z Oriflame Eclat Fame i wiecie co, no tak mówię, on jest otwarty. Ma bardzo fajną, lekką konsystencję, piękny zapach. No właśnie tu jest to, że to jest zapach takich, tych perfum z tego Eclat. I wiecie, może dlatego tego nie zużywam, nie wiem. Jeszcze mam jeden z Yves Rocher, ale on jest tutaj u mamy w przedpokoju. No i wiecie, i też go nie umiem jakoś, wiecie, zabrać się za niego. Kolejny balsam, ale to jest taki balsam z Lirene. Jezus, to jest hit internetu, ja wiem i ja też go kocham, uwielbiam w ogóle. Jest brudny jak cholera. Ja go używałam jakoś na początku roku, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak potem przestałam. Nawet go na twarz używałam. Naprawdę ładnie wyglądał na twarzy, taka lekka, delikatna warstwa pod, podkład. Mam problem z nim, nie wiem czemu, a go naprawdę bardzo lubię i muszę się do niego przełamać, no bo szkoda mi go wyrzucić, skoro jednak mam e, akcję zużywania wszystkich kosmetyków, tak? No. Dalej coś do włosów, do czego totalnie nie umiem się przełamać. E, zużyte już to jest prawie do połowy, to fakt, ale Użyłam tego może dwa razy w ciągu ostatnich dwóch miesięcy, jak to kupiłam. E, wiecie co, to już wolę e, kupić sobie w Rossmannie e, Radical chyba, czy coś takiego, czy Only Bio. E, tylko że tutaj to robi w ten sposób. Wiecie, tutaj jest taki zwykły aplikator, że tak powiem, taka zwykła dziureczka, a zaś w tamtym jest taki aplikator bezpośrednio, że można na skalp sobie wjechać, a tym nie. I jest właśnie ten minus, że jak ja daję na przykład na dłoń i chcę to wetrzeć, to mi to oblepia włosy strasznie, co nie? No i to jest taki mały minus. Ale sam produkt fajnie oczyści mi tą skórę głowy, ale jeżeli to mi oblepia całą większość włosów, no to wiecie, to jest taki mały bubel, ale chcę go zużyć. Mam tu dwie wcierki do włosów i tą już mam prawie zużytą, ale mówię, pokażę Wam ją, żeby się zmotywować, żeby ją zużyć jak najszybciej. Pewnie będzie już w tym miesiącu w Denko, tak mi się wydaje, a jeżeli nie, to będzie w przyszłym miesiącu. I tutaj mam z Hair Queen. E, to jest produkt, ogólnie to są moje ostatnie dwie wcierki chyba. E, I musiałabym je zużyć, no i musiałabym coś nowego pokombinować, chyba do Jantara oczywiście wrócę, bo Jantar to jest taki mój, wiecie co, taki bezpieczny produkt. Ja go znam, znam go już od lat, więc spoko. Coś do twarzy, tutaj mam z Ziai Jeju i to jest produkt, który niedawno też kupiłam, ale wiecie, to jest produkt jednak na twarz i fajnie by było to zużyć, sorry. Fajnie to by było zużyć jakoś tam w szybszym terminie. Coś jeszcze do włosów, no widzicie, mówię, skaczę, bo tych produktów mam kilka, a są różne. Też z Jantara i to już mam tak długo otwarte. Nie wiem, ile tego jest. Nie widzę. No nie widać. O, tutaj chyba tak tyle. Ale ja Wam powiem, to jest tak świetne. To jest świetne, naprawdę świetne. Po pierwsze, ja ogólnie zwracam często na zapach. A tym jak psikam, to tak jakbym się psikała męski, męskimi perfumami i są prześwietne. Prześwietna jest ta mgiełka, bardzo fajnie sobie radzi z moimi włosami. I przede wszystkim chodzi na te, o te rozczesywanie tych włosów. Wiecie, ja mam troszkę suche, kiedyś miałam bardzo pokołtunione, pokoł... Dużo miałam kołtun? Kołtuny? Dobrze mówię, nie wiem. No i wypadałoby, wiecie, to zużyć już też, no bo tak jak mówię, jest tego dosyć sporo, a do końca roku daję sobie czas. Znaczy wiadomo, nie wyrzucę tego, tylko po nowym roku będę dalej w razie czego tych produktów używała, no ale wiecie. No do końca roku zostało jeszcze trzy miesiące, więc na pewno zużyję większość tych rzeczy, no ale Dalej coś, co jest... Em, wiem, że na temat tego S P F-u są, e, bardzo, em, słabe opinie. W sensie, ja ten krem lubię. Lubię za jego wchłana-, wchłanialność. Ale sobie wymyślam słowa trudne. E, fajnie wygląda na twarzy, wiecie, nie robi tej, tego białego nalotu, jak to robią S P F-y. E, nie robi właśnie jakiejś tam, e, naprawdę brzydkiej tej skóry. E, tak jak mówię, lubię ten produkt, ale no słyszałam, że on nie ma tego, e, takiego, mm, jak się to mówi, tej ochrony takiej, e, jak powinna, czyli nie ma takiej tej pięćdziesiątki, e, że to jest naprawdę słaby produkt. Nie wiem, ja się na tym nie znam. Używam, bo kupiłam tak i chcę to zużyć, bo jako, powiem wam, że jako krem nawilżający to jest dobre. Ładnie nawilża tą skórę, e, twarzy, więc to mi pasuje, ale jeżeli on ma słabą działalność, jeżeli chodzi o ten S P F, no to nie kupuję, e, S P F-u po to, żeby nawilżyć buzię, żeby go używać tak jak kremu do twarzy, tak? No nie, no nie. Dalej mam coś do rąk, e, bo to jest maska do, do rąk. Ja jej bardzo mało używam, mimo że to jest świetny, świetny produkt z Oriflame Swedish Spa. Jest to troszkę droższy krem, e, fakt faktem. Jest treściwy, ma konsystencję bardzo gęstą i najlepiej używać tego kremu, e, na noc. Zapach ma taki, taki, taki sen, nie podoba mi się za bardzo. E, taki troszkę ze so-, jakby taka sól w tym była, coś takiego. No, tak jak mówię, zużyć zużyję, tylko że jest ciężko go zużyć. Ewentualnie zostawię go mojemu tacie, bo mój tata ma okropne dłonie. E, to by było jakieś wyjście. Ale ja też chcę go poużywać sobie, żeby mieć jakąś opinię. Znaczy, mam już jakąś opinię, no bo połowę go zużyłam, no ale wiecie. Dalej mam, e, suchy szampon. Tu go nie jest dużo. Ja go mam już, e, jeszcze go mm, kupiłam, jak byłam w Niemczech, chyba na drugim mieszkaniu, co mieszkałam u takiej babeczki. Em, powiem Wam, że to był, to jest fajny szampon, e, suchy. Mm, też słyszałam na jego temat, że nie jest aż tak fajny i w ogóle. Ja sobie go chwalę, ja ogólnie nie używam, e, suchych szamponów za dużo. E, miałam, teraz zużyłam jeszcze jeden taki z Dino chyba, e, bo go dostałam jeszcze od mojej babci. E, czy, znaczy od ma-, mama go mi przywiozła od babci i był świetny, co nie? I powiem wam, że też niewielka cena, chyba około dziesięć złotych, naprawdę spoko. No a ten z Got to Be, on jest fajny, No ale wiecie, no nie używam tego i muszę to zużyć, żeby już mi to nie stało. Ja będę potrzebowała jakiś taki suchy szampon, to sobie go kupię, no na przykład ten z Dino, który jest tani, a jest całkiem dobry, co nie? Jeżeli chodzi jeszcze o takie włosowe rzeczy, coś z ala mgiełki, to tutaj mam taką se-, z takiej serii z limitowanej edycji, e, niestety. Balea Professional Cashmere. Jeszcze mam do tego szampon i odżywkę całą i też już to mam ponad rok. E, na szczęście tamtych produktów nie otwierałam jeszcze, no ale wiecie, to już otwierałam, bo, bo byłam ciekawa. Jest to bardzo fajne, kurczę, no tak jak ten, no może nie jest to to samo, ale jest bardzo podobny w działaniu do tego, e, znaczy do tamtego z Jantara. Bardzo lubię, bardzo lubię, jak to rozczesuje włosy, znaczy rozczesuję, ja rozczesuję włosy po tym produkcie, ale jest naprawdę bardzo fajny, no kurczę, szkoda, że to jest edycja limitowana. Fajne produkty zazwyczaj są edycją limitowaną, ja nie wiem. Dalej, e, jeszcze mam parę produktów, jakieś tam cztery saszetki, e, o których chcę jeszcze powiedzieć i zapach. I cena. <laughs> Jak widzicie, ja ogólnie preferuję produkty tańsze. Lubię właściwie mm, siedzieć w tych tanich produktach, bo dla mnie to produkty takie do stówki powiedzmy, co nie? I to są naprawdę spoko produkty. No ja wam powiem, że czy ten krem do rąk, no wiadomo, kremy do rąk są tańsze i lepsze. Ten z Lirene, ten produkt do tego, ten balsam, ten błyszczący. Tutaj teraz mam coś takiego. Było u mnie nawet na ten temat post na Instagramie. Jest tego gdzieś połowa. Ja wam powiem, pomyślicie sobie, skąd wiedziałam, że po połowie jest taki dobry. Jest to dobre. Jest to dobre. Tylko że teraz ja wiecie co, i obcięłam włosy, troszkę zaczęłam je farbować, ogarniać inaczej. I zaczęłam tego używać na kilka różnych sposobów. Ja tego, wiecie co robię? Co jakiś czas sobie to daję na końcówki przed myciem. Tylko na końcówki, nie daję na całe włosy, no bo by mi to obciążyło włosy. I to zostawiam na przykład na paręnaście minut, nawet na pół godziny. I powiem wam, że bardzo fajne, miękkie włosy są potem, bo jak niekiedy nie mam czasu na odżywkę e, po myciu, bo na przykład się spieszę, to jak wiem, że gdzieś wychodzę, to używam sobie takiego produktu, czy maski, czy odżywki e, wcześniej, czyli robię takie a la Omo, co nie? No, po prostu. E, fajne to jest, mam nadzieję, że zużyję, a nawet więcej tego nie ma. Chyba gdzieś tutaj już, tak przy końcu. No to może będzie to jakoś tam chociażby w październiku zużyte. Dalej mam coś, co mam jeszcze jedną sztukę. Jest to taka maska Claiming Face Mask.
Jest to taka maska, która bardzo mocno się wchłania. Ja za tym produktem no nie bardzo przepadam. Nie przepadam za tym zapachem. Nie lubię zapachu chyba lawendy, bo jest to lawenda e, i z witaminą B pięć. Em, nie wiem, czy tego już chyba nie ma, bo to była edycja limitowana też. Mm, no, nie umiem się do tego przełamać, bo ogólnie samo nawilżenie tego po, po tym produkcie jest super. Tutaj jest coś taka informacja, że, żeby tego nie spłukiwać. No nie. Ja nie jestem osobą, która nie spłukuje masek. Mam maseczki też z Oriflame i ja nie widzę sensu, żeby ich nie spłukać. Po to jest maseczka dla mnie, żeby ją spłukać. Są fakt faktem kremy specjalne, takie wiecie, ala maski, że się je daje na twarz, ale nie coś takiego. To jest po pierwsze taka lekka formuła, to się lepi i tego bym nie użyła w ten sposób na noc, ale sam fakt, że ładnie nawilża, no to, to wtedy zużyję. Tylko tak mówię, zapach to jest totalnie nie dla mnie. No. Dalej mam cztery maseczki tutaj akurat z tej serii jeszcze, która już nie istnieje w sumie dla klientów, czyli Love Nature. Znaczy widziałam, że była chyba owsiana ostatnio w katalogu, żeby sobie tam ludzie pozamawiali, ale ostatecznie chyba tych maseczek już totalnie nie będzie, bo są jakieś tam nowe, jest pomarańczowa. Też ją zużyłam, ale nie wiem kiedy. Czy w tamtym miesiącu, czy w tym miesiącu. E, potem, e, wiecie, jeszcze e, jest marakujowa i jeszcze jakaś chyba awokado. Coś takiego. No i właśnie te, które bardziej, powiem wam, że ta ogórkowa to jest najlepsza dla mnie i ta oczyszczająca. No niestety schodzą z rynku, więc mówię, dam sobie je do zużycia. Chyba jeszcze mam kilka sztuk, więc będą w następnym tego typu odcinku, w razie czego. No, powiedziałam owsiana, łopianowa i ogórkowa. Tak. I zapach. Patrzcie. To jest mój ulubiony zapach. To fakt. Z Oriflame. Good as Gold. Ach, Boże, przepiękny zapach. Bardziej nim się tak jarałam w, w zeszłym roku. Gdzieś tak w po, początki stycznia i tak dalej. Właściwie on jest takim zapachem no, na wieczór albo taki na zimę. Mi bardziej tak przypada na zimę. No i dlatego go tyle zostało i bardzo mało go teraz używałam, bo też zużywałam inny zapach, który był chyba z dwa miesiące temu w Denku. Bardzo też był fajny, no ale E, na tym się skupmy. E, bardzo fajny, bardzo fajnie się utrzymuje. Nieraz jest ta, nieraz jest tak, nieraz jest, <laughs> nieraz jest tak, że jak się wypsikam nim, na przykład powiedzmy wczoraj się nim popsikałam, to dzisiaj jeszcze pojutrze i popojutrze go będę czuła. Naprawdę jest, jeżeli chodzi o trwałość, trwałość jest świetny. Na ciuchach przede wszystkim go czuć, co nie, no bo na ciele nie, no bo się myjemy. E, ja na przykład mam bluzę, na przykład taką brązową, <clears throat> to ją używam z dwa, trzy razy, ja jej nie, od razu nie daję do prania, bo to się wszystko później mechaci i to nie wygląda dobrze. No. I tak, no i ten zapach bym chciała zużyć jeszcze do końca roku. Myślę, że to do świąt, do końca roku możliwe, że go zużyję i to by było dobrze, bo no jest tych produktów troszkę do zużycia, tak? No wiecie, jeżeli chodzi o kolorówkę, no to Wam nie mam co pokazywać, no bo jest Projekt Zero. Tego nie traktuję tak jak to, co Wam teraz pokazałam, tego nie traktuję jak Projekt Zero, projekt czy coś, tylko po prostu jako taki dodatkowy film, bo bardziej się motywuję do tego, żeby zużywać produkty, jak coś nagram, zauważyłam. Naprawdę, teraz jak zaczęłam nagrywać też na tym YouTubie, to jak coś nagram, to jakoś tak lepiej mi to idzie, lepiej mi idzie zużywanie, taka motywacja jest. No świetnie, świetnie. To mi bardzo pasuje, że, że, się, że jednak postanowiłam nagrywać. Tak? Tak. No. Słuchajcie, ogólnie teraz będzie mniej filmów we wrześniu już. Będą pod koniec oczywiście Projekt Denko, podsumowanie miesiąca Projektu Zero i jeszcze będzie zapowiedź nowej serii. Na październik postanowiłam zrobić Wam serię bardzo fajną, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będzie to, mogę Wam w sumie zapowiedzieć już teraz troszeczkę, będzie coś związane z takim, z paletami moimi, żeby po prostu ich poużywać. Zobaczycie, będzie fajnie, mam nadzieję. Już mam przygotowany ten projekt prawie cały, wszystkie palety mam w jednym miejscu, żeby nic nie pogubić, nie pozapominać. Netnie tu mam swój koszyczek, ten taki, wiecie, co zazwyczaj używam kosmetyków, czyli z Projektu Zero, Projektu Denko. W ogóle pokażę Wam coś. Cały się pokruszył. No ale, no widzicie, denko będzie, będzie, będzie. Dużo będzie denka w tym miesiącu. E, oprócz tego, co stąd zużyję, na pewno to jeszcze będę, to mam już prawie pół kartonu, <clears throat> a jest dziewiąty. No tylko, że ja dużo teraz maseczek używam, saszetek, bo mam bardzo problemy ze skórą.
I wiecie, dlatego tak to wygląda. Dobra, kochani, prawie dwadzieścia minut gadki to jest dosyć, starczy. Jest piątek, ja wam to wrzucę chyba dzisiaj nawet, bo dopiero jest chyba dziesiąta, jakoś tak, czy tam jedenasta. Wrzucę wam ten odcinek, żebyście mieli coś tam oglądać na weekend. No tak mówię, w przyszłym tygodniu może jeszcze coś tam wam puszczę, jakiś odcinek, może jakiś make-up i właściwie mogę bardziej wam wytłumaczyć tą, te zasady tego, co będzie się działo w październiku. I też na grudzień mam już pomysł na vlogi, bo wiem, że pewnie wolelibyście vlogmasy. U mnie nie będzie vlogmasów typowych, takich wiecie, że będę sobie chodziła po domu, ha, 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 patrzcie jaką mam choinkę. Nie, u mnie będzie to inaczej wyglądało, skoro jest to na razie temat makijażowy, no to skupmy się na tym makijażu. Skoro nadal chcę utrzymywać content z używania, na razie to jest, to jest ten content. Pamiętajmy, że u mnie filmiki są na razie pod kątem zużycia. Są haule, były haule, to fakt, ale to były produkty, które chciałam kupić już kiedyś i tak dalej, a teraz, że mi się udało, że dostałam jakiś nadmiar gotówki, no to wtedy coś tam sobie dokupiłam. Dobra, kochani, kończę, bo gadam już e, ponad dwie minuty e, o czymś, co na razie nie dotyczy e, tego filmiku. No, dobra. Ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia, weekendu. E, buziaczki, no. Pa, pa.